Witam bardzo serdecznie. Jest moim wielkim przywilejem, że mogę dzisiaj z wami razem być na tym nabożeństwie. Cieszę się, że macie, pomimo chłodu, macie uśmiech na twarzy i to chyba jest najważniejsze. Cóż, kiedy zbieramy dary, to ja pamiętam taka jeszcze chwila refleksji. Kiedy ja chodziłem do kościoła, to jak wychodziliśmy z domu, a było nas 5 dzieci, ojciec z nami szedł do kościoła, to każdy otrzymał jakiś tam dar na złożenia, złotówkę. Nie pamiętam, jakie to były kwoty, nie były to wielkie, ale wszystkie dzieci musiały się uczyć składania darów. I myślę, że a propos darów to jest dobry zwyczaj, jak dajemy dzieciom jakieś drobne, żeby uczyły się składać dary, bo to przecież też pewne przyzwyczajenia nabywamy. A Pan Bóg chce, żebyśmy też coś dawali. W liście Piotra, w pierwszym liście Piotra i w trzecim rozdziale jest tam pewne przesłanie. Pierwszy list Piotra 3:15. Lecz Chrystusa Pana poświęcajcie w sercach waszych, zawsze gotowi do obrony przed każdym domagającym się od was wytłumaczenia z nadziei naszej. Moglibyśmy postawić pytanie, dlaczego jestem adwentystą dnia siódmego? Dlaczego? To ważne pytanie. I kiedy słyszałem taką odpowiedź? Dlatego, że Adam i Ewa w raju byli adwentystami. Oni nie nazywali się adwentyści, ale oni byli adwentystami, bo zachowywali sabat i oczekiwali na Mesjasza. Czytamy też w liście Judy o Henochu, siódmym potomku po Adamie, że mówił o przyjściu chwale. Oto Pan idzie z tysiącami, aby sądzić świat. A więc on, siódmy potomek po Adamie, też święcił sabat. I też oczekiwał na przyjście Mesjasza. Dlatego, bo my też święcimy dzień sobotni. Pan Jezus też był adwentystą, bo mówił, aby ucieczka wasza nie wypadła zimą albo w sabat, święcił sobotę. I też mówił, idę do Ojca, kiedy powrócę, zabiorę was, abyście gdzie ja jestem i wy byli. Tak więc mamy powody do tego, że jesteśmy adwentystami. Nie, że się nazywamy, ale jesteśmy, bo nazwa jest istotna, ale też chodzi o to, żebyśmy też mieli świadomość, że jesteśmy adwentystami.
Chciałbym powiedzieć dzisiaj o dwóch darach. Dwa dary. W Ewangelii Mateusza w rozdziale 7 czytany był tekst ze Słowa Bożego, gdzie Pan Jezus mówi tutaj: proście, a będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie, kołaczcie, a otworzą wam. Jak należy rozumieć tę wypowiedź? Czy zawsze, kiedy prosimy, to otrzymujemy to, o co prosimy? Ja nie zawsze otrzymuję to, o co proszę. I kiedy pukam, to nie zawsze mi otwierają. I kiedy też szukam, to nie zawsze znajduję. Czasem ktoś mi pomoże znaleźć coś, ale ja nie zawsze znajduję. I jak należy to wszystko rozumieć? Myślę, że kiedy tam czytamy dalszy kontekst, to jest w kontekście rodziny. Zauważmy, że tam występuje, Pan Jezus mówi, że gdy syn prosi ojca o chleb, czy da mu kamień? Nie? A więc tutaj jak gdyby wchodząc w ten kontekst, oczywiście zdajmy sobie sprawę, że ojciec kocha swojego syna, nie? Bo gdy go prosi o chleb, czy mu da kamień. I dalej Pan Jezus mówi, jeśli wy, będąc złymi, potraficie dobre dary dawać dzieciom swoim. I tak naprawdę to my nie jesteśmy dobrzy, nikt z nas nie jest dobry, zresztą też czytamy w Słowie Bożym na ten temat, ale potrafimy dobre dary dawać dzieciom swoim, o ileż bardziej Ojciec Wasz Niebieski da dobre dary tym, którzy Go o to proszą. Czy może to dotyczy tylko tych, którzy chodzili z Jezusem? O co w tym tekście chodzi? Jeśli będąc złymi. Bywa, że modlimy się o rzeczy niekoniecznie dobre dla nas. Czyż nie tak? Czasem modlimy się. Jeśli Bóg nas kocha, to daje nam to, co najlepsze. I nie daje nam tych rzeczy, o które prosimy, gdyż pragnie, abyśmy byli z Nim przez całą wieczność. Bożym pragnieniem jest, aby tak jak tu jesteśmy, nikogo nas nie zabrakło w Królestwie Bożym przed Bożym tronem. I gdy modlimy się, jeśli prosimy o coś, ale nie otrzymujemy, to dlatego, że Pan Bóg chce nas mieć kiedyś w przyszłości. Jak wiemy, modlitwa nie zmienia stosunku Boga do nas, ale modlitwa przenosi nas do Boga. Słowo mówi, że zanim o cokolwiek poprosimy Pana Boga, to Bóg nam to już daje. Wiadomo, że w religiach pogańskich było tak, że jeżeli ktoś wierni prosili, wyznawcy, to musieli tego Boga w jakiś sposób udobruchać, składali ofiary. No i to bóstwo zmieniało stosunek do tych ludzi. Tak w ten sposób wierzyli. Oczywiście to nie jest prawdą, jeśli chodzi o naszego Stwórcę. Nasz Stwórca wie, czego potrzebujemy.
I to porównanie jak ojciec. Ja pamiętam, że jak byłem w domu, to ja nigdy nie musiałem wołać mamo, daj mi tego chleba czy coś, bo to na stole już wszystko było przygotowane i było gotowe śniadanie. I nie musiałem się martwić w ogóle o rzeczy doczesne, bo o te sprawy martwili się moi rodzice. I to było oczywiste. Dlatego Pan Bóg mówi w Ewangelii Mateusza w rozdziale 6 i wierszu 33, tu jest ta wypowiedź, ale szukajcie najpierw Królestwa Bożego i sprawiedliwości Jego, a wszystko inne będzie wam dodane. Pierwsza kolejność, to co mamy robić? Szukać Królestwa Bożego. Ale gdzie go szukać? Gdzie mamy szukać tego Królestwa Bożego? Słowo Boże mówi, Pan Jezus powiedział, Królestwo Boże jest pośród was. Jak szukać Królestwa Bożego? Przypomina mi się pewna historia, pewna osoba, która gdy przyszły miesiące letnie, czerwiec, lipiec, to jej bardzo zależało na tym, żeby się bardzo opalić. No to gdzie przebywała? Pod parasolem? Nie. Tak, jak najbardziej wystawiała się na działanie promieni słonecznych. Jeżeli my chcemy być w Królestwie Bożym, to musimy być tam, gdzie jest o tym mowa. Jeśli tu na przykład będą wykłady, a były takie zapowiedziane ze Słowa Bożego, czy na temat, to ja tam już muszę być, bo ja szukam najpierw Królestwa Bożego. Jeśli jest nabożeństwo, to ja jestem na tym nabożeństwem, bo tam właśnie mowa jest o Królestwie Bożym. Jeśli ja szukam Królestwa Bożego, to ja znajdę czas, żeby spotkać się z Bogiem w Jego Słowie. To ja znajdę czas, żeby spotkać się w modlitwie ze swoim Stwórcą. Tak więc naszym priorytetem powinno być Królestwo Boże, a nie te rzeczy, bo te inne rzeczy, Słowo Boże mówi, będą nam dodane. Podane tu określenie Ojciec Wasz Niebieski. Trzeba powiedzieć, że po raz pierwszy w tym miejscu, w kazaniu na górze, Pan Jezus mówi o Bogu, o Bogu Wszechmogącym, o Bogu El Shaddai, że On jest naszym Ojcem. Nigdy wcześniej w żadnym miejscu, żaden z proroków nie mówił, że nie uczył o tym, że Boga, który jest w niebie, mamy nazywać Ojcem. To był potężny Bóg Wszechmogący El Shaddai. I ci, którzy mieli wspaniałych rodziców, zdają sobie sprawę, co to znaczy mieć Ojca w niebie. Ten wszechmogący Bóg, który stworzył niebo i ziemię, On jest naszym Ojcem, który nas kocha. I to jest ta prawda. I dlatego Pan Jezus mówi, jeśli wy, będąc złymi, potraficie dobre dary dawać dzieciom swoim, o ileż bardziej Ojciec, który jest w niebie, gdy go prosicie o to. A więc o co w tym tekście chodzi? Żebyśmy szukali i prosili.
Tak naprawdę musimy pamiętać o tym, jak jest to w liście Jakuba napisane, że wszelki dar dobry pochodzi od Ojca, który jest w niebie. Wszystko, co jest dobre, pochodzi od Boga. I o tym nie mamy, co do tego nie mamy wątpliwości. Ale w moim życiu nie zawsze ja proszę o to, co jest, że tak powiem, pierwszorzędne. Czy zawsze prosimy o te dary pierwszorzędne? Bywa, że prosimy o to, co nie jest najbardziej nam potrzebne. Oczywiście taki błąd może wydarzać się każdemu, ale ponieważ Pan Bóg wie, co jest dla nas dobre, daje nam dobre rzeczy. Co to jest ten największy dar, który Bóg chce nam dać? Jaki dar Pan Bóg chce nas, jakim darem chce Pan Bóg nas obdarzyć? Oczywiście na pewno, jeśli będziemy się troszczyć o Królestwo Boże i Bożą Sprawiedliwość, to inne rzeczy będą nam dodane, bo to jest Boża obietnica, to jest prawdą. Jaki to jest ten pierwszy zasadniczy dar? Gdybyśmy postawili takie pytanie, co jest największym darem, który Bóg nam daje? Niektórzy powiedzą, że jest to przebaczenie. No jest bardzo. Inni ktoś może powiedzieć, że tym największym darem, jaki Bóg nam daje, to jest zbawienie. Ale w Ewangelii Jana w rozdziale 3, tam w 16 wierszu, jak wiemy, jest to rozmowa, nocna rozmowa Nikodema, czy Pana Jezusa z Nikodemem. I tam Pan Jezus powiedział do Nikodema takie słowa. No ktoś powie, przecież to jest tekst, który wszyscy znamy na pamięć. Ale przyjrzyjmy się temu tekstowi, bo tu jest ten dar, to jest ten pierwszy, najważniejszy dar, o który powinniśmy zabiegać. Albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał. Jaki jest największy dar dla nas? Największym darem, jaki Bóg obdarzył ludzkość, jaki Bóg obdarzył ciebie i mnie, jest Jezus Chrystus, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. A więc największy dar, jaki Bóg pragnie nam dać, to jest dar w osobie Zbawiciela Jezusa Chrystusa. To jest ten zasadniczy dar. I o ten dar mamy zabiegać. Wszystkie inne dary są drugorzędne. Bo z Jezusem mamy nie tylko przebaczenie, ale mamy też zbawienie i z Jezusem mamy też obecność w Królestwie Bożym. To jest ten, ale mamy też z Jezusem co? Uwolnienie od diabelskiego uciemiężenia. Nie tak dawno miałem rozmowę z pewną osobą i ona mówi, a dlaczego tak, a dlaczego tak, a dlaczego Pan Bóg? A ja mówię, to co, dobrze ci było, jak byłaś pod wpływem szatana?
Bo to była osoba, która miała tam ten pierścień Atlantów, takie tam różne muzykę diabelską i oczywiście pukanie do drzwi, nieprzespane noce. A teraz jak to gdzie jest lepiej? Uwolnił nas, Bóg uwalnia nas od uciemiężenia diabelskiego. I to jest wszystko w Chrystusie. Z Jezusem także będziemy stanowić część nieba. Królestwo Niebieskie bez Jezusa nie istnieje. Nie ma Królestwa Bożego bez Jezusa. Gdyby ktoś zapytany, co to jest największy dar, który Bóg chce, abyśmy posiedli, to jest Jezus Chrystus. Oczywiście, że zbawienie jest w Jezusie Chrystusie. Bez Chrystusa nie ma zbawienia, nie ma przebaczenia. On jest tym największym darem. A więc przyjmijmy ten dar. Jeśli żeśmy nie przyjęli jeszcze tego daru, to przyjmijmy. A jeśli go już przyjęliśmy, to nigdy nie rezygnujmy z tego daru, jakim jest Jezus Chrystus. Może ktoś z nas jeszcze nie przyjął tego daru, to nie trzeba tej decyzji odkładać na jakiś nie wiadomo jaki czas. Tak więc zauważmy, że taką interesującą, bardzo ważną sprawę. W rozdziale Mateusza, w rozdziale 7 i w wersecie 11 jest powiedziane: jeśli wy, będąc złymi, potraficie dawać dobre dary dzieciom swoim, o ileż więcej Ojciec wasz, który jest w niebie, da dobre rzeczy tym, którzy go o to proszą. To jest ten najbardziej zasadniczy dar, który Bóg nam daje w postaci Jezusa Zbawiciela. Zwróćmy też uwagę na inny dar, jaki Pan Bóg chce nas obdarzyć. To jest ten drugi zasadniczy dar. A więc ten pierwszy to jest Jezus Chrystus. W 11 rozdziale Ewangelii Łukasza jest to samo tło, jest podobne tło, w którym też jest kwestia rodziny. 11 rozdział i w 11 rozdziale od wiersza 9 czytamy tutaj: a ja wam powiadam, proście, a będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie, kołaczcie, a otworzą wam. Każdy bowiem, kto prosi, otrzymuje, kto szuka, znajduje, a kto kołacze, otworzą. Gdzież jest taki ojciec pośród was, gdy go syn będzie prosił o chleb, da mu kamień, a gdy go będzie prosił o rybę, da mu zamiast ryby węża, a gdy będzie prosił o jajo, da mu skorpiona. A więc to szukanie, pukanie i proszenie czego dotyczy? Wiersz 13 nam wyjaśnia. Jeśli wy, którzy jesteście źli, umiecie dobre dary dawać dzieciom swoim, o ileż bardziej Ojciec Niebieski da Ducha Świętego tym, którzy Go proszą.
A więc tu odkrywamy ten drugi dar. Pierwszy dar to jest Jezus Chrystus, a drugim tym zasadniczym darem, którym Ojciec Niebieski pragnie nas obdarzyć, jest dar Ducha Świętego. I o to mówi: zabiegajcie, o to proście, o to kołaczcie. W tych fragmentach właśnie o tym jest mowa. Zarówno w Ewangelii Mateusza, jak i Ewangelii Łukasza. Oczywiście to nie są prośby takiego typu, a chciałbym mieć lepszy samochód, albo więcej zarabiać, albo jakieś tam może lepsze ubranie mieć, czy cokolwiek, jakieś tam najnowsze telefony, tam, które dzisiaj obecnie są, którzy niektórzy już posiadają. A więc jeśli wy, będąc złymi, Pan Bóg mówi tutaj w sposób oczywisty, że to jest obietnica, że Bóg chce nam dać Ducha Świętego. Pomyślmy, że Bóg w osobie Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego oddaje nam samego siebie. Oddać komuś samego siebie. To jest coś, coś bardzo ważnego. Łatwo jest dać komuś jakąś rzecz. Gdy spotykamy kogoś, kto nam prosi o jakąś tam rzecz, dajemy mu 5 złotych i mówimy, spełniliśmy swój obowiązek chrześcijański, bo daliśmy mu i w porządku. Bo możemy też jakiejś pomocy też udzielić, czy jakieś dobre słowo dać. Ile razy spotykamy się z tym, gdy dzieci zapytamy, czy mają dobrych rodziców. Tak, mają dobrych rodziców. Ale często bywa, że ojciec nie może dać siebie samego, bo zabiegany jest o co? Zdobywaniem środków, aby utrzymać rodzinę. I ojciec naprawdę ciężko pracuje, by zarobić na utrzymanie dzieci. Dzieci znowu nie mają braków, ale ojciec jest tak zajęty, że nie może im dać samego siebie. Jeśli Bóg dał nam samego siebie, to doskonale sobie zdajemy sprawę z tego, że inne rzeczy też będą nam dodane. Można by powiedzieć o dawaniu samego siebie, czy to w przyjaźni, czy to w małżeństwie, bo to jest bardzo ważne, abyśmy dawali, nie rzeczy, żebyśmy dawali, tylko żebyśmy dawali samego siebie. Dlatego Bóg, ponieważ dał Syna i dał Ducha Świętego, oczekuje, że my samych siebie Jemu oddamy. I to jest dokładnie to właśnie, czego Pan Bóg oczekuje, bo dał samego siebie nam. Czy często prosimy Boga o rzeczy drugorzędne, zamiast prosić o te pierwszorzędne? A więc te drugorzędne to są te doczesne. Bywa, że dzieci są tak zajęte, Że nie mogą dać rodzicom swoim samych siebie. Rodzice, kiedy były dzieci, jak jest powiedziane, oddają im najlepsze kęski, jak że tak powiem symbolicznie. Robią im wszystko, a później dzieci są tak zajęte, córka pracuje, zięć pracuje, no i co? Rodziców trzeba oddać do domu opieki. Oczywiście łożą na nich pieniądze, dają najlepszy dom opieki, żeby się troszczyli, ale często ci rodzice woleliby, żeby te dzieci dały ich samych siebie, im poświęcały im siebie, niż to, że dają im pieniądze. Mogłyby być, ci rodzice woleliby nawet żyć w takich gorszych warunkach. Teraz nie odwiedzam, ale często, kiedy byłem, albo zdarzało się, może tak będzie właściwsze określenie, kiedy byłem na południu, to byłem w Samarytaninie. I tam czasem rozmawiałem z tymi niektórymi osobami. To tak, wnuczek nie przyszedł, no bo nie miał czasu, ale on mnie kocha, no dzisiaj nie przyszedł, ale może w przyszłą niedzielę przyjdzie. A więc często bywa tak, że nawet dzieci są blisko rodziców, ale nie mają czasu, aby im dać samych siebie. Ponieważ Bóg dał nam sam oddał nam siebie, to też oczekuje tego samego od nas. Nigdy nie zapominajmy o tym, że zbawienie rozpoczyna się wtedy, kiedy przyjmujemy Jezusa jako naszego Zbawiciela. Jest to prawdą. I Królestwo Boże rozpoczyna się od momentu, kiedy przyjmujemy Jezusa. A Jezus powiedział, że Królestwo Boże jest pośród was. Ono jest w was, ale wy go nie widzicie. Pamiętajmy, że mamy Jezusa. A jeśli mamy Jezusa, to mamy wszystko. Mamy dar Ducha Świętego, mamy także wszystko inne. I o te rzeczy powinniśmy prosić. Ktoś powiedział, jeżeli mamy Jezusa i mamy Ducha Świętego, to wszystko inne będzie w pakiecie nam dodane. To są jako dodatki. O te rzeczy powinniśmy zabiegać. Nie pomylmy również tego, że Pan Bóg, Bóg Wszechmogący dał, nie zapominajmy o tym, że Bóg Wszechmogący dał nam samego siebie. Zastanówmy się nad tym. To powinno nas w jakiś sposób ująć. Mamy taką historię w Piśmie Świętym, wszyscy ją znamy, o Józefie. Ten Józef, syn Jakuba. Ten, który był umiłowany. Ten, który miał piękny sen, że snopy będą mu się kłaniać, tak, że gwiazdy i słońce i księżyc. I gdy zostało to wyłożone, pewnego dnia Józefa bracia wrzucają do studni. Sucha studnia widocznie była, tam był ten czas. No i co się stało? Co Józef mógł myśleć, jak spełnią się te proroctwa, kiedy podążał do Egiptu jako sprzedany, jako niewolnik?
Pan Bóg, jak wiemy, powołał Abrahama, Izaaka, Jakuba i wiedział, że to była taka mała rodzina dzieci Bożych. I te dzieci Boże, gdyby pozostały tam, gdzie były, istniało pewne niebezpieczeństwo, że potomkowie Abrahama mogliby zawierać związki małżeńskie z kim? <clears throat> Właśnie z Izraelitami. Dlatego Pan Bóg posłał ich gdzie? Do Egiptu. Dlaczego? Bo żaden Egipcjanin nie wyszedłby za córkę Jakuba. Dlaczego? Bo Egipcjanie mieli w nienawiści, że tak powiem, może nie w nienawiści, obrzydzeniem dla nich byli pasterze. I nikt z nich. Dlatego też ta rodzina mogła być zachowana, rodzina Boża, w której mógł przyjść Mesjasz. Bo gdyby nie to, prawdopodobnie ta rodzina Boża by została zniszczona poprzez różne związki małżeńskie z innymi osobami spoza ludzi wierzących. A więc zaistniały takie okoliczności i taki czas, aby z Izraela mógł przyjść Jezus Chrystus. A więc przyjrzyjmy się jeszcze Józefowi. Skoro bracia mają mi się kłaniać, a ja tu jestem niewolnikiem w Egipcie, za to, że byłem wierny Bogu, niewinnie zostałem oskarżony i wrzucony do więzienia. W więzieniu bracia, ci, którym pomagał, obiecali mu, że będą o nim pamiętać, zapomnieli o nim. Co mógł pomyśleć ten Józef, kiedy te doświadczenia przyszły? I że Bóg dał samego siebie. Ale zauważmy, że pomimo wszystko Józef był wierny Bogu. On nie zrezygnował z wierności Bogu. On wierzył Bogu. On nie rozumiał sytuacji, która go spotyka, ale zaufał Panu Bogu. Kiedy Bóg wysyła, później, kiedy jest głód i Bóg wysyła, sprawia, że ten głód jest i wysyła Jakuba i jego rodzinę do Egiptu, okazuje się, że Józef był drugim po faraonie. Był największą, drugą osobą, byśmy powiedzieli, w tamtym świecie. A więc Bóg ma plany swoje, które my często nie rozumiemy, ale Bóg je realizuje. Jeśli Bóg nie odpowiada na nasze modlitwy w taki sposób, jaki nam się wydaje, aby odpowiedział, to zawsze przypomnijmy sobie, że Bóg dał już nam samego siebie w postaci Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego. Jeśli pozostajemy Bogu wierni, jeśli oddamy Mu samych siebie, to, bo takiej ofiary oczekuje od nas Pan Bóg, to wszystko inne będzie nam dodane.
Może słyszeliście coś takiego. A ja to dla Pana Jezusa przestałem pić, albo przestałem palić, albo tam przestałem jakieś inne rzeczy robić. Dla Pana Jezusa to zrobiłeś, czy dla siebie zrobiłeś? Jaką korzyść Pan Jezus ma z tego, że ty nie pijesz albo nie palisz? To ty, a ja dla Pana Jezusa to służę w Kościele. Oczywiście. Dobrze, że służysz, bo to jest twój obowiązek i powinność. Ale tego, czego Bóg oczekuje, to oczekuje, że my Jemu się oddamy. Czasem bywa tak, że niektórzy mówią, modlą się, złożone dary są i modlą się, Panie Boże, pobłogosław tych, którzy złożyli dary i tych, którzy nie mogli złożyć, bo nie mieli z czego. To jest sprawa dyskusyjna. Ktoś powie, no jak to? Ja mówię, że nie ma takiej osoby, która by nie mogła nic dać. Nie ma. Damy nawet 50 groszy, 20, symboliczny grosz, ale każdy z nas może coś dać. Bóg dał nam swego Syna, a ja nic nie dam. Dlatego też oczywiście kwestia jest dyskusyjna, możemy tutaj długie dyskusje prowadzić w tym temacie, ale mówienie, że ktoś że nie może nic dać, to jest niemożliwe. To można powiedzieć, że taka opcja w ogóle nie istnieje. Każdy z nas może coś dać, bo każdy z nas coś otrzymał, każdy z nas coś ma. Jeżeli Bóg dał samego siebie, a my nie chcemy symbolicznego grosza dać, no to o czymś to świadczy. Tu nie chodzi o wysokość złożonego daru, ale jak Bóg może błogosławić nam, człowiekowi, który żyje tylko dla siebie. Przez to, że nie dajemy, często bywa, że pozbywamy się Bożych błogosławieństw. Dlatego też, kiedy modlimy się, to modlimy się o błogosławieństwo dla wszystkich oczywiście, ale przede wszystkim Pan Bóg pragnie, abyśmy samych siebie Jemu ofiarowali. Bo to jest ta ofiara, którą Pan Bóg chce, abyśmy Jemu składali. Czy Bóg nie jest wspaniały, że dał swojego Syna, że dał Ducha Świętego, że oddał samego siebie dla nas, bo nas potrzebuje, bo nas pragnie wieczności. Bo to jest ta niezrozumiała miłość. To jest ta Boża niezrozumiała miłość i Boża walka o każdego z nas. Czy ten Bóg może nie dać dobrych darów tym, którzy Go o to proszą, a przecież wie, że potrzebujemy jej. Czyż Pan Bóg nie wie, że nie potrzebujemy pracy? Wie. Każdy z nas potrzebuje pracy, aby zarobić na swoje utrzymanie. Czy Bóg nie wie, że potrzebujemy gdzieś mieszkać? Czy Bóg nie wie, że potrzebujemy samochód, jeżeli dojeżdżamy nim do pracy, że jest to konieczne? Czy Bóg nie wie, że potrzebujemy odzienia, pożywienia? Pan Jezus wie o tym wszystkim. I Ojciec Niebieski w Słowie Bożym jest napisane, że troszczy się o co? O ptaki. I bez Jego woli żaden z nich nie spada na ziemię. O ptaki, a cóż dopiero o człowieka, który jest koroną stworzenia.
który jest przedmiotem Jego zainteresowania, przedmiotem Jego zabiegów. W Ewangelii Mateusza w rozdziale 10 i wersecie 29 jest powiedziane, czyż nie sprzedają za grosz dwóch wróbli, a jednak ani jeden z nich nie spadnie na ziemię bez woli Ojca waszego. I wiersz 30. Nawet wasze włosy na głowie są wszystkie policzone. Nie bójcie się, jesteście więcej warci niż wiele wróbli. Pan Bóg mówi, że On troszczy się o nas. Mamy wspaniałego Ojca w niebie. I niech to będzie naszym pragnieniem, abyśmy my samych siebie Jemu oddali, a wszystko to inne będzie nam dodane. I kończąc, chcę czytać tekst listu apostoła Pawła do Filipian z rozdziału 4. Jest to też Boża obietnica. 4 rozdział, wiersz 19 i 20. A Bóg mój zaspokoi wszelką potrzebę waszą według bogactwa swego w chwale w Jezusie Chrystusie. Bogu zaś i Ojcu naszemu niech będzie chwała na wieki wieków. Amen.